Z Andrzejem Fonfarą w Hyper Boxing Club, twoim i Bogdana Maciejczyka klubie. Ja się spodziewałem, że cię tu zobaczę gdzieś tak, no ja wiem, no w lipcu, początek lipca, a ty już trenujesz od tygodnia. Powiedz, z przymusu, z obowiązku, jak to jest, Andrzej?
Czy no, bo nie, nie jakoś tam nie, nie trenuję mocno, tak, stricte jakoś pod walkę, ale no, to trzeba zacząć coś się ruszać, tak. Yy, miałem tą formę, yy, no, naj, najlepszą w życiu, no i trzeba ją podtrzymać teraz. Yy, było trochę wakacji, było trochę przerwy, no ale trzeba wrócić yy, yy, do treningu, do jakiegoś ruchu. Mm, No i na pewno jakiś basenik w tygodniu z Bogdanem zrobimy, yy, bieganie, tak, siłownia, tak, no wiadomo, jestem sportowcem, także yy, trzeba aktywnie spędzać czas.
Wspominałeś, że te treningi nie są pod walkę, co jest zrozumiałe, ale wiem, rozmawiałem nie tak dawno z twoim promotorem, Leonem Margolisem, który powiedział, że, że już niedługo jakieś tam przymiarki do pewnych rzeczy się zaczną. Co słyszałeś?
Yy, Szczerze mówiąc, nic nie słyszałem. Yy, Po prostu no, czekam, czekam na jakieś yy, konkrety, ale tak jak mówię, no, chcę zostać, yy, chcę zostać w formie, żeby po prostu, yy, kiedy dostanę yy, propozycję o walkę, tak, szybko się zgodzić, dziesięć dwanaście tygodni i mieć walkę, tak. Także yy, chcę jakby no, nie startować tam od zera, tylko po prostu no, być już w miarę przygotowanym, żeby, żeby ten obóz yy, był, był dobry, no i żeby, żeby ta forma była tak samo dobra jak yy, na walkę ze Stevensonem.
Mówimy o tym obozie, który był rzeczywiście bardzo długi, bo te dziesięć tygodni i, i później, a właściwie w trakcie te, ten Big Bear, to był tylko końcówka tego treningu, bo tak naprawdę zacząłeś przygotowywać się, no to były prawie trzy miesiące. Czy jesteś w stanie powtórzyć a, tak długie przygotowania wydolnościowe?
E, No myślę, że tak. Myślę, że teraz, y, kiedy no jestem już w jakiejś tam y, y, formie, tak, to te, te dziesięć tygodni spokojnie starczy, tak. Dwa tygodnie na takie wdrożenie się w trening, no i osiem tygodni już y, strict y, bokserski, bokserski obóz, tak. Także myślę, myślę, że osiem tygodni y, spokojnie mi starczy na, na taką walkę dziesięcio-dwunastorundową.
Przeskakujemy z boksu. Ostatnie dwa pytania. W koszulce Brasil jesteś. Twój typ czy, czy, czy kto inny?
E, Brazil, bo e, kolega ostatnio walczył. Jest to e, koszulka jiu-jitsu, ale e, mój typ na, na mistrzostwa?
Kibicujesz komuś specjalnie?
Nie, chyba nie. Ogólnie <laughs> kibicuję Polakom, także yy, no jeżeli nie, nie, nie ma ich na mistrzostwach, tak, także yy, myślę, że, że któraś, któraś z, któryś z zespołów z Ameryki Południowej.
Andrzej Fonfara o tym, co może być w przyszłości i o tym, co może być na boiskach w Brazylii. Andrzej, dziękujemy i do następnego spotkania.
Pozdrawiam.